A więc, a więc prostuję tutaj i bardzo tam napisałem do Łukasza, żeby, żeby to wnętrze tam wykreślił z tego swojego posta, a, a ja tutaj dementuję, że bardzo możliwe, że ja mogłem użyć złych, e, złych słów, ale, ale nie, no już dobra, żeby, żeby nie było znowu za, zaogniania tego, tego, tego konfliktu. No. Tu jest całkowicie inna sprawa, to jest ważniejsza sprawa jak, jak te rzeczy, które tam tutaj teraz, teraz prostuję. A więc prostuję. Nie, nie mam zdewastowanego wnętrza samochodu, natomiast no, no, chciał szybko powyłączać to z nerwów i pozrywał te uchwyty, które są na przyssawki, a więc można je tam spokojnie z powrotem poukładać. Ale to jest problem, problem tkwi w, w trochę, trochę głębiej jak w tym, żeby, żeby tutaj wszystko było ok, bo Piotrek do mnie dzwonił i mówił, że, że znowu na niego są jakieś ten, także prostuję to. Nie, nie mam zdewastowanego wnętrza samochodu. Jeżeli Łukasz tak to zrozumiał, albo ja to tak mogłem przekazałem, no to, to, to tu przepraszam obydwie strony. Bardzo proszę, Łukasz, żebyś to, żebyś to tam usunął, zostawiając oczywiście tam te, te, te rzeczy, które, które tam są dalej napisane. Ale